Cześć, witam na kolejnym filmie na kanale Wędkarski Kowalski. Dzisiaj coś Wam pokażę. Mianowicie jakiś czas temu ktoś już mnie kiedyś pytał, widział na filmie moje dozbrojki do przynęt, do gum. Mnie pytał, jak ja to robię, bo mam takie na drutach, nie na jakiejś stalce, tak jak to przeważnie się robi, tylko na takim drucie. To już jakiś czas temu ktoś mnie pytał, to właśnie mnie tchnęło, przypomniało mi się w ogóle, bo w ogóle o tym zapomniałem, także sorry jakby co. No i postanowiłem dzisiaj nagrać wam filmik, pokazać, opowiedzieć, co to za drut i tak dalej, mniej więcej jak to się robi. To nie jest mój patent, już to kiedyś gdzieś dawno widziałem na internetach, także to tylko podaję dalej. Także co, drut. O, to ona na pewno pokaże, jak to wygląda może. Chodzi o to, o, mamy kotwiczkę. Ten drut jest wygięty w taki sposób. Zrobione są dwa oczka, jedno tu, drugie tutaj. Jest to drut do spawania nierdzewki o grubości 1,2 mm. Myślę, że jeszcze 1,4 by dał radę. Chodzi o to, że on jest taki na tyle miękki, że da się go w palcach zaginać, ginać. A na tyle twardy, wiadomo, że szczupak nie przegryzie. Podczas holu jakoś tak bardzo mocno mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby ten drut został powyginany. Także no dobra rzecz w sumie, fajne takie. Zawsze jak zawsze, patrzcie, fajnie prosto, nic się nie plącze, czy coś takiego. Fajnie prosty ten drut zawsze jest. Guma chyba trochę do <laughs> klejenia. Co tam, no. No dobra, mniej więcej tak to wygląda. Dosyć ciekawy, dosyć fajny ten patent. Drut, którego używam, zamówiłem z Amazona. W opisie pod filmem wrzucam Wam link do niego. Takie krótkie kupiłem, nie wiem ile tam, 30 cm kawałki, no chyba 50 sztuk było za kilkanaście euro. I z takiego jednego można spokojnie dwie dozbrojki zrobić. Także 50 takich kawałków, czyli macie na 100 dozbrojek. Także całkiem spoko. No i co tam do tego jest potrzebne? Wkrętka. Będę dzisiaj też próbował dozbroić w taki sposób kanibala. Tutaj wziąłem sobie wkrętkę z małym obciążeniem.
Takie obcążki do kółek tych łącznikowych, bardzo przydatna rzecz. No i bardzo, bardzo dobre, bardzo przydatne są takie dziwne kombinerki. To właśnie dzięki temu tam te oczka można sobie zawijać. Co dalej? W ten sposób powinien pokazywać, bo jak za blisko przysunę, to nie ma ostrości. Dobra, mniejsza o to. Kombinerki do ucinania tego druta. Co tam jeszcze? Takie duże te, co to są? Krętliki. Coś jeszcze? No, to wszystko chyba, co jest potrzebne. Dobra, czyli bierzemy pierwszy lepszy drucior. Podzielimy go sobie od razu na dwa. Jakoś bardzo często tego nie robię, także mi to może różnie. Jeden kawałek spadł, to nic. Różnie może mi to wyjść, ale postaram się jak najbardziej. Jeden koniec sobie zostawiamy właśnie tam, nie wiem, tyle może, żeby ten kawałek wchodził w gumę. Aż może ja od razu to zrobię pod kanibala. Także to zrobię nawet, żeby mniej wchodziło. Mniej więcej gdzieś tyle. Tak samo tu, jak i tu. W tych dwóch miejscach bym chciał, żeby to mi weszło, czyli to będzie taka krótka dozbrojka. Widać, widać, dobra. No mówię, czyli taki kawałeczek sobie zostawimy. Weźmiemy chyba sobie na tym. O, to będzie moja średnica kółka. Tak mi się wydaje. Coś takiego zrobimy i kręcimy. Mówię, on jest dosyć twardy ten, ale na tyle miękki, że da się go swobodnie wykręcać. No, ciach, zrobiło się oczko. Mogę chyba nawet mniejsze. O, mogę mniejsze, pany. O, proszę. Takie oczko sobie zrobiłem. Przytrzymane. Przytrzymam sobie. Ten dłuższy koniec sobie zawinę. I już wiem, że zrobiłem błąd. <laughs> Bo w tym miejscu już tutaj powinienem chyba wsadzić kotwiczkę. Kotwiczkę chciałem taką mniejszą. O. <clears throat> To będzie tył. I tutaj sobie włożymy taką mniejszą kotwiczkę na kółku łącznikowym. O, widać? Widać. I kręcimy dalej tego druta. Sobie zawiniemy chociaż raz.
Można by w sumie drugi raz. Żeby tylko sobie nie wbić kotwiczki w palucha. I proszę. A mówię, to oczko mogę zrobić mniejsze. Ale tak to mniej więcej będzie wyglądało. Tutaj można sobie już przymierzyć. Aha, to miał być tył, dobra. Powiedzmy tak. Sobie przymierzamy. Tutaj sobie tą drugą będziemy pod ogon jej wbijać zawsze, żeby się nie pamiętała. No, to jest za dużo te kółko. To mi nie wyszło. No ale dobra, zostawimy. Dobra, tu jeszcze troszkę dogniemy, żeby tak ładnie po brzuchu ten kabel, mówię, ten drut sobie szedł. No tu jeszcze będę musiał kawałek uciąć. Także okej, tak to na razie wygląda. Można nawet troszkę krócej, troszkę bliżej chyba. Aha. Żeby nie zabijało bardzo pracy ogona. Może być, może być. Chyba będzie git. I tutaj w tym pierwszym, tutaj w tym miejscu to założymy sobie troszkę większą kotwicę. Tak mi się wydaje. Dobra. Zrobimy sobie drugie oczko, a potem na końcu odetniemy to, co niepotrzebne. To od razu drugą kotwiczkę założymy. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. No, z tego wyciągniemy.
Jeśli nie macie takich kombinerek, to spokojnie, a to będzie króciutka taka <laughs> pod tego kanibalka 15 cm. Jeśli nie macie takich kombinerek, <laughs> to można sobie na przykład, nie wiem, gwoździa wbić w coś drewnianego i wtedy sobie po prostu na tym gwoździu wszystko zaginać. Także też tak można zrobić. Można sobie wiertło wkręcić i na tym wiertle. No bo przy gwoździu to trzeba by... Znowu błąd zrobiłem. Ach. Bo przy gwoździu to wiadomo, trzeba by łepek odciąć. Dobra, to na razie tak. Tu odetniemy końcówkę. Mówię tak, żeby nie za dużo wchodziło w tego kanibala, żeby na wylot nic nie wychodziło. Taka mniej więcej odległość, nie wiem, zaraz zobaczymy. Jak będzie za długo, to... Oj, chyba za krótko zrobiłem. Lepiej to się robi właśnie na dłuższe przynęty. A na kanibala to właśnie robię pierwszy raz. Nie wiem, jak to mi dokładnie wyjdzie. Mam nadzieję, że nie najgorzej. Dobra, jeszcze jak ta kotwica okaże się za duża, będę mógł sobie ją wymienić. No, jak widzicie, ten drut można sobie wkładać, wyciągać i tak dalej. Manipulować, kombinować na wszystkie strony. No mówię, te oczka spierniczyłem, to mogą być dużo mniejsze. No ale dobra. Tutaj damy. Mam tutaj takie... O matko, to będzie za długie. Za duża ta. Damy jakąś mniejszą. Na duże gumy, takie 20, tam 20-25 cm, to takie krętliki będą dobre. Ale na kanibalka to trzeba delikatniej. Znaczy, myślę, że dam tu kółko łącznikowe i wtedy sobie, o, tak to zrobimy. O. Tutaj się przydały fajne, przydały się te kombinerki z tym zębem. Właśnie, żeby sobie te kółko łącznikowe przywdziać, założyć. Z drugiej strony zahaczamy za główkę.
I będzie potrzebne jeszcze jedno kółko łącznikowe, żeby krętik połączyć z tą naszą dozbrojką tutaj. I drugie kółeczko zakładamy. Cyk. I tak naprawdę teraz dopiero będzie po zakończeniu widać, czy zrobiliśmy wystarczającą, czy za długą, czy za krótką tą dozbrojkę. O matko. Jak mówię, jeszcze do kanibala jeszcze nigdy nie robiłem tych dozbrojek i pewnie mi to różne może wyjść, różne mi to wyjdzie dziwnie. I to w sumie takie trochę eksperymentalne to moje dzisiejsze robienie. A większe gumy już tak mam mniej więcej troszkę lepiej obcykane. Dobra. Także jakoś to tam mi wychodzi. Tutaj no tak średnio to chyba będzie wyglądało, mi się wydaje. To sobie wbijemy tak o. Cyk, cyk. Na wylot drut nie wychodzi, czyli dobrą długość tam uciąłem. Trochę się to trzyma, jest elegancko. A tą kotwicę chyba wymienię na jeszcze mniejszą. Ta mała jest ok. Można może jeszcze ten drucik, te oczko cofnąć lekko. Da się? Powinno się dać. W ten sposób. Wyginając po prostu do tyłu. No, zobaczymy teraz. Mówię, można pokombinować, pobawić się. No i doskonalić, no. Żeby jak najlepiej to wyglądało, wychodziło. Tak to wygląda. Wszystko prosto, guma prosta. Oprócz tego tu troszkę źle zrobiłem, że trochę za bardzo na bok mi to schodzi. Ale chyba będzie ok. No, to kółko troszeczkę wygiąłem do tyłu. Ale w sumie tak jak chciałem właśnie do tej płetwy, żeby maksymalnie była ta Kotwiczka wbita. No raczej nie będzie przeszkadzała w pracy gumy. Na pewno nie. No i tą kotwiczkę wymienię sobie na mniejszą i będzie ok chyba. O, powiedzmy. Coś takiego. To jest kanibal 15 cm. Jakby co? Jakby ktoś pytał. No, troszeczkę chyba jeszcze za duża ten krętlik, albo po prostu mogłem bez tego drugiego kółka łącznikowego tutaj, tylko dać od razu krętlik do tego oczka od druta. To by troszkę lepiej było, troszkę krótsze to by było, a tak mamy tutaj troszkę taki luz. No ale dobra, może być, no. Tak mniej więcej to wygląda. Szczupak bierze, bum, wiadomo, tam się wszystko odhacza i sobie tutaj na krętliku wszystko, on tu się obraca, może obracać tego i nic się nie dzieje, gumy więcej. Ten drut wiadomo, można tam się trochę wygiąć tam podczas holu, a można go sobie po prostu, o, ciach, rękoma naprostować i jest ok. Nieźle. Także tak to wygląda. Pierwszy raz właśnie, jak mówię, już dozbrajam w ten sposób kanibala. Mam tutaj na drucie no, stalowym z takim potrójnym jakby krętlikiem i bez obciążenia. No wiadomo, no jest to ok, ale zawsze jest strach, że po prostu szczupak przetnie albo po prostu ze starości zardzewieje gdzieś tam to w środku i może można stracić szczupaka z kotwiczką, wiadomo jak to tam bywa czasami. No to druta na pewno nie przegryzie, także nie zardzewieje drut, bo z nerdzewki. No i dobra, tak to wygląda. Tutaj wygląda, tak to wygląda w mojej dużej, a to już pokazywałem chyba. <clears throat> W większej gumie 20, tam nie wiem, 5 cm ona ma. Już drugi raz nie będę robił, nie będę przedłużał tego filmu, bo się zanudzicie. O, tu nawet mam tak zrobione, że tylko z tyłu mam ten pin, powiedzmy, zrobiony. Tu z przodu same oczko tylko, a doczepiam po prostu a nie jest. A dobra, bo tu mam takie oryginalne, ten oryginalny pin. A dobra, to spaliłem. <laughs> Ale na ścisłe można by tylko kotwicę wbijać, a z tyłu po prostu ten druciany pin. No, na ścisłość można by takie coś zrobić.
I przypuszczam, że też by było ok. Guma, a gorzej może by guma to zniosła przy braniu w sumie, tak. Także lepiej jednak mieć na pinie. Cyk. A kotwiczkę tylko lekko sobie wbić czy coś. Dobra. Całe życie się człowiek uczy. Także mam nadzieję, że komuś z Was to się przyda. Sobie też pokombinujecie. Fajnie sobie czasami zrobić coś samemu. Także o, powiedzmy. Także ja to ostatnio właśnie w ten sposób robię. A mówię, w zależności od takiej głębokości chcecie sobie łowić, to wiadomo, albo z ciężarkiem sobie wkrętkę robi ten można kupić, albo no nie będę wykręcał, żeby nie marnować, nie niszczyć już tej gumy. Albo z obciążeniem, albo bez obciążenia. Także tak to mniej więcej wygląda. Zrobiłem, kiedyś dostałem jeszcze od kolegi taki drut, on jest jeszcze grubszy. Sobie porównamy. On jest, o Jezu, o 4 mm może grubszy. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Udało się zrobić, ale to on jest taki sztywny, ten diabeł, że właśnie w rękach nie mogłem go wygiąć. Musiałem właśnie wiertło sobie w kawałek tam jakiegoś drewna wkręciłem. Można, wiadomo, tam w imadło sobie jak ktoś ma wkręcić i na tym imadle dwoma rękoma musiałem ostro <laughs> powyginać tutaj porobić te kółka. No ale się dało się, no i to jest praktycznie niezniszczalne, no. Wiadomo, tam nieraz tam szczupak jakiś większy trochę wygnie, ale no to jest bardzo mocne. Także dobra, koniec na dzisiaj. Tyle tego pokazywania. Mam nadzieję, że komuś się przyda patencik. No i dobra, dzięki za obejrzenie, zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału i trzymajcie się połamania i samych takich życzę.